Witam serdecznie, z tej strony Skudzony Offline. Dziś pokażę Wam mm, pewną hecę, którą przygotował dla nas Wargaming, mianowicie wypełnienie testu, dzięki któremu będziemy mogli otrzymać czołg na wypożyczenie, oczywiście, ale nagrody są naprawdę bardzo fajne, więc już śpieszę z wyjaśnieniem całej sytuacji. Mamy tutaj właśnie wypełnicie test, klikam wypełnij test, przechodzi na stronkę, znajdź swój czołg. Oczywiście klikamy start. <laughs> Jakie słowo najlepiej cię opisuje? Mm. Atakujący czy obrońca? No, weźmiemy atakujący, bo yy, oczywiście celujemy w jakiegoś koksa. Głośny czy podstępny? No to zdecydowanie głośny. Klikamy. Yy, teraz mamy śmiały albo metodyczny. No to tutaj widzimy są hantelki, znaczy, że będzie naprawdę jakaś grubsza akcja. O, rozwalacz odciągając uwagę. No chyba tutaj, bo są koguciki. Kliknijmy. O rany! Co, co się dzieje w ogóle? Wylosowało mi y, Chieftaina wypożyczenie na pięć tysięcy bitew. No, naprawdę świetna opcja. Jest tutaj kodzik do wpisania. O rany, no niesamowite. Dobra, to, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby wypełniać test, a ja już się z wami żegnam i idę grać randomki i frontline'y Chieftainem. Także dziękuję, dajcie łapki w bok i do usłyszenia.